Rok dwa tysiące jedenasty. Ja, Edward, mieszkałem sam w małym mieszkaniu w centrum miasta. Było to skromne miejsce, z cienkimi ścianami, które przepuszczały wszystkie odgłosy z sąsiedztwa. Na początku mi to nie przeszkadzało. Lubiłem niezależne życie, ciszę, która pozwalała mi skupić się na nauce i pisaniu. Ale to było zanim zacząłem czuć, że jestem obserwowany. Pewnej nocy obudziłem się w środku nocy z powodu dziwnego hałasu dochodzącego z salonu. Był to dźwięk szurania, jakby ktoś przesuwał meble. Moje serce zaczęło bić szybciej. Zamarłem w łóżku, bojąc się poruszyć. Deszcz mocno uderzał na zewnątrz, zagłuszając wszelkie inne dźwięki. Mocno zamknąłem oczy, próbując przekonać siebie, że to tylko wiatr lub stara rura. Ale uczucie, że ktoś tam jest, obserwuje mnie, było nie do zniesienia. Powoli, z drżącym ciałem wstałem z łóżka i wziąłem kij bejsbolowy, który trzymałem w szafie. Cichymi krokami podszedłem do drzwi sypialni. Dźwięk szurania ustał. Teraz słychać było tylko deszcz. Powoli otworzyłem drzwi z kijem gotowym do ataku. Salon był ciemny, jedyne światło pochodziło od błyskawic, które przebijały się przez okno. Nic nie wyglądało na nie na swoim miejscu. Wróciłem do łóżka, czując się jak idiota. To tylko deszcz, pomyślałem, próbując się uspokoić. Ale sen nie powrócił. Leżałem czujny, z oczami wpatrzonymi w ciemność, aż słońce wzeszło. W kolejnych dniach wrażenie bycia obserwowanym tylko się nasilało. Zacząłem unikać wychodzenia z domu wieczorem. Zamykałem wszystkie drzwi i okna, sprawdzając je kilka razy przed snem. Paranoja pochłaniała moje życie. Postanowiłem zbadać mieszkanie naprzeciwko. Było to jedyne miejsce, z którego ktoś mógł mnie bezpośrednio obserwować. Odkryłem, że wynajmował je mężczyzna o imieniu Silas, cichy i skryty facet, który rzadko wchodził w interakcje z innymi mieszkańcami. Nikt nie wiedział o nim zbyt wiele, co tylko podsycało moją nieufność. Zacząłem go obserwować, szukając jakiegokolwiek znaku, który potwierdziłby moje podejrzenia. Kilka razy widziałem go wchodzącego i wychodzącego z budynku, zawsze z podejrzliwym spojrzeniem, unikając kontaktu wzrokowego. Zacząłem zauważać drobne szczegóły. Teleskop skierowany na moje okno, dziwne światło migające w jego mieszkaniu w nocy. Z każdym mijającym dniem byłem coraz bardziej pewien. Silas mnie obserwował. Ale dlaczego? Czego chciał? Te pytania dręczyły mnie, doprowadzając na skraj szaleństwa. Postanowiłem się z nim skonfrontować. Pewnego popołudnia czekałem na niego na korytarzu budynku. Kiedy Silas się pojawił, spojrzałem na niego gotowy do oskarżenia. Ale słowa utknęły mi w gardle. Wyglądał tak zwyczajnie, tak nieszkodliwie, że zwątpiłem w siebie. Jakiś problem? Zapytał Silas z lekkim akcentem, którego wcześniej nie zauważyłem. Ja... ja tylko chciałem wiedzieć, czy ostatnio widziałeś lub słyszałeś coś dziwnego, wyjąkałem. Jakby ktoś obserwował.
Silas spojrzał na mnie z ciekawością. Obserwował? Jak to? Nie wiem, odpowiedziałem, czując się jak głupiec. Może to tylko moja wyobraźnia. Silas uśmiechnął się życzliwie. Myślę, że wszyscy czasami tak się czujemy, powiedział. Ale jeśli coś cię niepokoi, możesz do mnie przyjść. Wszedł do swojego mieszkania i zamknął drzwi. Zostałem tam, zdezorientowany i zawstydzony. Może rzeczywiście przesadzałem. Może to wszystko było wytworem mojej wyobraźni. Tej nocy deszcz powrócił. Leżąc w łóżku, znowu usłyszałem dźwięk szurania dochodzący z salonu. Tym razem nie było wątpliwości. Ktoś był w moim mieszkaniu. Wziąłem kij bejsbolowy i poszedłem do salonu, gotowy stawić czoła kimkolwiek by to było. Ale kiedy zapaliłem światło, zastałem mieszkanie puste. Nagle usłyszałem syreny zbliżające się. Policja przyjechała. Silas przestał pukać do drzwi i usłyszałem jego kroki oddalające się. Uciekł. Policja wyważyła drzwi mojego mieszkania i znalazła mnie ukrytego w sypialni, drżącego ze strachu. Opowiedziałem im wszystko, co się stało, o Silasie i jego obserwacjach. Przeszukali jego mieszkanie, ale on już zniknął. Nigdy więcej nie słyszałem o Silasie. Policja nigdy go nie znalazła. Nie wiem, czego chciał ode mnie, ani dlaczego mnie obserwował, ale jedno wiem. To doświadczenie naznaczyło mnie na zawsze. Nigdy więcej nie czułem się bezpiecznie we własnym mieszkaniu. Do dziś, kiedy pada deszcz, przypominam sobie tamtą noc i uczucie bycia obserwowanym. I wiem, że gdzieś tam Silas wciąż może mnie obserwować. Rok, w którym ta historia mi się przydarzyła, to dwa tysiące drugi. Wróciłem do starego drewnianego domu, w którym dorastałem, tego z skrzypiącą werandą i ogrodem zawsze porośniętym koniczyną. Nie był to dokładnie szczęśliwy powrót. Moja mama była chora, potrzebowała opieki, a ja, jedyne dziecko, byłem jedynym dostępnym. Dom był taki sam jak zawsze, z zapachem stęchlizny i zakurzonymi meblami. Puste pokoje odbijały echa mojego samotnego dzieciństwa, wyimaginowanych zabaw i nocnych lęków. Jeden strach w szczególności prześladował mnie od ósmego roku życia. Noc burzy. Była to ciemna i deszczowa noc, jak wiele innych w tym regionie. Leżałem w łóżku, słuchając wycia wiatru i deszczu uderzającego w okna. Nagle z poddasza dobiegł huk, a po nim ciężkie kroki. Schowałem się pod kołdrą, drżąc ze strachu. Dźwięk zbliżył się, zatrzymując się przy drzwiach mojego pokoju. Następnie klamka powoli się obróciła. Krzyknąłem, wołając mamę, ale nikt nie odpowiedział. Drzwi się otworzyły i ciemna postać weszła do pokoju. Mocno zamknąłem oczy, modląc się, żeby to był koszmar. Poczułem, jak zimna dłoń dotyka mojej twarzy, a potem wszystko ucichło.
Obudziłem się następnego ranka, spocony i z szybkim biciem serca. Pobiegłem do pokoju rodziców, ale moja mama powiedziała, że to tylko zły sen. Poddasze było zamknięte, jak zawsze, i nie było śladu włamywaczy. Przez lata żyłem z przekonaniem, że tamta noc była prawdziwa, że ktoś wszedł do mojego pokoju. Ale z czasem zacząłem wątpić w siebie. Może mama miała rację. Może to był tylko koszmar. Teraz, z powrotem w tym domu, wspomnienie tamtej nocy powróciło ze zdwojoną siłą. Deszcz uderzał w okna, wiatr wył jak ranne zwierzę, a ja czułem ten sam strach z dzieciństwa. Postanowiłem stawić czoła moim demonom i poszedłem na strych. Drewniane schody skrzypiały pod moimi stopami, a zapach stęchlizny był jeszcze silniejszy na górze. Otworzyłem drzwi i wszedłem na ciemne poddasze. Jedyne światło pochodziło z małego, zakurzonego okna. Były tam poukładane stare pudła, meble przykryte prześcieradłami i pajęczyny wszędzie. Nagle coś zwróciło moją uwagę. Było to drewniane pudełko, ukryte za stosami starych książek. Otworzyłem pudełko i znalazłem dziennik w skórzanej oprawie. To był dziennik mojej mamy. Zacząłem czytać, ciekawy, żeby dowiedzieć się więcej o jej życiu, zanim się urodziłem. Strony były pełne relacji z jej codzienności, jej marzeń i lęków, ale potem natknąłem się na wpis z nocy burzy. Znowu obudził się z krzykiem, głosił dziennik. Powiedział, że ktoś wszedł do jego pokoju. Powiedziałam, że to tylko koszmar, ale on nie wierzy. Boję się, co może zrobić, jeśli odkryje prawdę. Moje serce zaczęło bić szybciej. Jaka prawda? Co moja mama ukrywała? Czytałem dalej, spragniony odpowiedzi. Nie może wiedzieć o strychu, głosił kolejny wpis. Nie mogę pozwolić mu tam wejść. Nie może zobaczyć tego. Tego? Co było na strychu, czego nie mogłem zobaczyć? Zamknąłem dziennik, czując dreszcz przebiegający mi po plecach. Rozejrzałem się po ciemnym strychu, zastanawiając się, co moja mama ukrywała tam przez tyle lat. Nagle usłyszałem hałas dochodzący z kąta strychu. Był to dźwięk szurania, jakby coś poruszało się za stertą pudeł. Wziąłem kawałek złamanego drewna i powoli się zbliżyłem. Kto tam jest? Zapytałem drżącym głosem. Dźwięk ustał. Cisza była ogłuszająca. Zrobiłem jeszcze kilka kroków i odsunąłem pudełka. Nie było tam nic. To tylko wiatr, pomyślałem, próbując się uspokoić. Ale wtedy zobaczyłem coś na podłodze. Był to mały ślad, jak dziecka. Rozejrzałem się po strychu, czując strach, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Ślady prowadziły do małych drewnianych drzwi, których nigdy wcześniej nie zauważyłem. Drzwi były zamknięte. Nagle usłyszałem szept dochodzący zza drzwi. Był to dziecięcy głos śpiewający kołysankę, którą mama śpiewała mi, gdy byłem mały.
Poczułem, jak moja krew stynę w żyłach. Kto był za tymi drzwiami? I co moja mama ukrywała przede mną przez te wszystkie lata? Z drżącymi rękami próbowałem otworzyć drzwi, ale były zamknięte. Wziąłem kawałek drewna i zacząłem walić w drzwi, krzycząc, żeby otworzyli. Piosenka ucichła. Usłyszałem kroki zbliżające się do drzwi. Klamka powoli się obróciła. Przygotowałem się na to, cokolwiek było po drugiej stronie, ale drzwi nigdy się nie otworzyły. Klamka przestała się obracać i cisza znów zapanowała na strychu. Zszedłem ze strychu i wróciłem do swojego pokoju, czując się zupełnie zagubiony i zdezorientowany. Co wydarzyło się tamtej nocy, tyle lat temu? Co moja mama ukrywała na strychu? I kim było dziecko, które śpiewało za drzwiami? Resztę nocy spędziłem na jawie, słuchając deszczu uderzającego w okna i wiatru wyjącego na zewnątrz. Z każdym skrzypnięciem domu wyobrażałem sobie ciemną postać wchodzącą do mojego pokoju, zimną dłoń dotykającą mojej twarzy. Następnego ranka postanowiłem wyjechać. Nie mogłem już zostać w tym domu, ze wszystkimi tymi tajemnicami i lękami. Zostawiłem mamę pod opieką pielęgniarki i wróciłem do miasta, zabierając ze sobą dziennik i wspomnienie tamtej nocy na strychu. Do dziś nie wiem, co tak naprawdę wydarzyło się w tym domu. Nigdy nie odkryłem, co moja mama ukrywała na strychu, ani kim było dziecko, które śpiewało za drzwiami. Ale jedno wiem. Ten dom skrywa mroczne sekrety i nigdy tam nie wrócę. Deszcz nie ustawał. Był wigilijny wieczór w dwa tysiące pierwszym. A ja, Samuel, byłem sam w tanim pokoju hotelowym, w jakimś mieście zapomnianym przez Boga i ludzi. Monotonny dźwięk kropel uderzających o szybę był ścieżką dźwiękową mojej samotności. Bycie sprzedawcą podróżującym ma swoje wady. Spędzasz życie w drodze, z miasta do miasta, z hotelu do hotelu, zawsze sam. Na początku było to nawet ekscytujące. Wolność drogi, możliwość poznania nowych miejsc, różnych ludzi. Ale z czasem samotność się pojawia jak niechciany gość, który odmawia odejścia. I oto byłem w wigilijny wieczór, jedząc zimną kanapkę i oglądając jakiś film w telewizji. Światła choinki na placu na zewnątrz zdawały się ze mnie drwić. Rodziny zjednoczone, dzieci otwierające prezenty, ciepłe uściski. To wszystko było odległym wszechświatem od mojej rzeczywistości. Zacząłem myśleć o moich życiowych wyborach. Co ja tu robiłem? Dlaczego wybrałem to samotne życie? Poczułem ucisk w klatce piersiowej, mieszankę żalu i strachu. Strach przed samotnością, pustką, która mnie pochłaniała od środka. Deszcz zdawał się potęgować moje uczucia. Wiatr wył na zewnątrz, jak zwierzę w rozpaczy. Telewizor zaczął szwankować, obraz zapełniał się śniegiem. Wyłączyłem go zirytowany. Cisza w pokoju była jeszcze gorsza.
Postanowiłem wziąć gorący prysznic, żeby spróbować się zrelaksować. Para z prysznica zamgliła lustro i na chwilę zobaczyłem w nim odbicie obcej twarzy. To była moja twarz, ale z wyrazem rozpaczy, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Wróciłem do pokoju i zamknąłem drzwi. Próbowałem czytać książkę, ale nie mogłem się skupić. Hałasy trwały, teraz towarzyszyły im drapania w ścianę i przerażające jęki. Poczułem narastającą panikę. Coś było nie tak, bardzo nie tak. Wziąłem telefon, żeby zadzwonić do recepcji, ale nie było zasięgu. Byłem całkowicie odizolowany. Nagle światło w pokoju zamrugało i zgasło. Zostałem w ciemności, z sercem bijącym mocno. Usłyszałem odgłos czyjegoś oddechu blisko mnie, a potem zimny szept. Nie jesteś sam. Krzyknąłem z przerażenia. Próbowałem biec do drzwi, ale coś złapało mnie za ramię. Była to lodowata, szkieletowa ręka, która ciągnęła mnie w ciemność. Walczyłem z całych sił, ale to było bezcelowe. Stwór był silniejszy ode mnie. Poczułem zgniły zapach rozkładającego się ciała i ostry ból w szyi. Moje krzyki zagłuszył deszcz i wiatr. Nikt nie usłyszał. Nikt nie przyszedł mnie uratować. Następnego ranka pokojówka znalazła moje ciało na podłodze pokoju, ze śladami pazurów na szyi i wyrazem czystego przerażenia na twarzy. Policja prowadziła dochodzenie, ale nigdy nie odkryła, co się stało. Sprawę umorzono jako śmierć z nieznanych przyczyn. Ale ja znam prawdę. Tamtej wigilijnej nocy nie umarłem z przyczyn naturalnych. Padłem ofiarą samotności, rozpaczy i czegoś znacznie mroczniejszego, czegoś, co czaiło się w ciemności pokoju hotelowego. A teraz jestem skazany na wieczną tułaczkę. Samotny sprzedawca podróżujący w świecie cieni, na zawsze uwięziony w tamtej deszczowej, wigilijnej nocy.